Tusk przeciął spekulacje. Premier jasno o wyborach prezydenckich. Nie zamierzam kandydować w wyborach prezydenckich, oświadczył premier Donald Tusk. Szef polskiego rządu ujawnił, kiedy Koalicja Obywatelska przedstawi swojego kandydata. To nie pierwszy raz, kiedy premier zaprzecza, by planował ubiegać się o fotel prezydencki. Spekulacje wróciły między innymi po słowach Marka Sawickiego. Polityk P S L stwierdził, że ostatnia aktywność Donalda Tuska jest bardziej skierowana na przygotowanie wyborów prezydenckich niż na kierowanie rządem. Gdyby rzeczywiście Donald Tusk nie był zainteresowany prezydenturą, to dziś mielibyśmy już rozwiązane kwestie szczegółowej reformy wymiaru sprawiedliwości i przywrócenia praworządności w Polsce. Mielibyśmy odwrócony Polski Ład Mateusza Morawieckiego i przywrócone prawa dla przedsiębiorców i mielibyśmy sytuację, w której PiS spadłoby w notowaniach poniżej dwudziestu procent. Przekonywał niedawno Sawicki. Pomimo oficjalnych zaprzeczeń, temat potencjalnego startu Donalda Tuska w wyborach prezydenckich pozostaje żywy w politycznych kuluarach. Donald nie zrezygnował z myślenia o pałacu prezydenckim, zapewnia w rozmowie z Onetem doświadczony polityk Platformy Obywatelskiej. Tusk stawia sprawę jasno, nie wystartuje. Na piątkowej konferencji prasowej Donald Tusk zapewnił, że nie będzie kandydatem Koalicji Obywatelskiej. Zapowiedział, że decyzja w sprawie kandydata K O, a może szerzej całej koalicji piętnastego października, zostanie ogłoszona przed Bożym Narodzeniem. Nie ma co za wcześnie zaczynać kampanii, tłumaczył. Nie zamierzam kandydować. Najbliższe lata to naprawdę bardzo poważna harówa. Ja się czuję kompetentny i dobrze w tym miejscu, w jakim jestem, zapewnił. Jak dodał, P O i K O mają mocne kandydatury. Nieprzypadkowo prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski we wszystkich sondażach wydaje się najbardziej akceptowany. I to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz, mówił szef polskiego rządu.